Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj porozmawiamy o relacjach pomiędzy dwiema funkcjami, a dokładniej pomiędzy wykresami tych funkcji. Jeżeli chcemy znaleźć punkt przecięcia wykresów dwóch funkcji, to mając podane wzory tych funkcji, należy utworzyć układ równań z tej i z tej funkcji, czyli y równa się dwa x plus cztery i na przykład y równa się minus trzy x plus sześć. Jeżeli rozwiążemy ten układ równań, to poznamy rozwiązanie, którym będzie para liczb x i y. I rozwiązanie jest oczywiście jedno. Jeżeli chodzi o interpretację geometryczną tego rozwiązania, to moi drodzy, to rozwiązanie to, to jest punkt przecięcia się wykresów tych funkcji. Czyli ponownie, jeżeli chcemy obliczyć punkt, w którym te funkcje nam się przecinają, to należy je obydwie wrzucić w układ równań i ten układ równań rozwiązać. Jeżeli chcemy obliczyć zbiór argumentów, dla których wartości jednej funkcji są na przykład mniejsze bądź większe od wartości drugiej funkcji, to na przykład musimy zrobić z tymi naszymi przykładowymi funkcjami coś takiego. Wartości jednej funkcji, czyli dwa x plus cztery, mają być mniejsze, załóżmy, od wartości drugiej funkcji. Wówczas przedział, który otrzymamy w wyniku rozwiązania tej nierówności, będzie zbiorem argumentów, dla których rzeczywiście wartości pierwszej funkcji są mniejsze od wartości drugiej funkcji. A teraz spróbujmy na przykładzie. Mamy dane funkcje f od x, g od x i h od x i mamy znaleźć współrzędne punktu przecięcia wykresu funkcji f i wykresu funkcji g. Czyli obydwie te funkcje musimy wrzucić sobie w układ równań i ten układ równań rozwiązać. Mogę sobie oczywiście za każdym razem zamiennie zamiast f od x czy g od x czy h od x stosować y. Zatem y równa się trzy x plus dwa i funkcja g od x to y równa się minus jedna druga x minus jeden. Mogę zastosować metodę przeciwnych współczynników bądź metodę podstawiania, ponieważ mam w obydwu funkcjach wyznaczonego y, no to wygodniej będzie mi zastosować metodę podstawiania. Przenoszę x na lewą stronę, redukuję wyrazy podobne.
I z tym rozwiązaniem musimy wrócić jeszcze do któregoś z równań. No powiedzmy, że wrócimy do tego pierwszego. Zamiast dwójki napiszę sobie czternaście siódmych, bo to również jest dwa. I mam jedną współrzędną i drugą współrzędną. Zatem ten punkt przecięcia to minus sześć siódmych i minus cztery siódme. Dla jakiego argumentu wartości funkcji f i funkcji h są równe? Czyli muszę przyrównać tą funkcję i tą funkcję. Przenoszę na lewą stronę i rozwiązuję. Wartości funkcji f od x oraz h od x są równe dla argumentu jedna piąta. Oraz podpunkt C. Dla jakich argumentów wartości funkcji g, czyli tej, są większe od wartości funkcji h? Czyli te muszą być większe od tych. Zatem minus jedna druga x minus jeden ma być większe od minus dwa x plus trzy. I znowu rozwiązuję nierówność. Czyli x powinny być większe od ośmiu trzecich. Mogę sobie to formalnie napisać, że wartości funkcji g od x są większe od wartości funkcji h od x dla x większych od ośmiu trzecich, czyli dla takich argumentów. Dziękuję bardzo.